Jak pan patrzy na te przeciąganie dzisiaj liny między Stanami a Rosją, między groźbą politycznego odwetu ze strony Rosji na decyzję Joe Bidena e, zezwalającą Ukrainie użycie rakiet dalekiego zasięgu?
Polska nie powinna być zainteresowana eskalacją tej wojny, ponieważ my tu najbardziej poza Ukrainą w tym momencie ryzykujemy. Jeżeli ten konflikt gdzieś się przeniesie, to przeniesie się do Polski. Kolejnym zagrożeniem jest to, że jeżeli ta wojna będzie dłużej trwała, to w pewnym momencie Ukrainie skończy się siła żywa, to znaczy żołnierze, i skądś trzeba będzie ich pozyskać. Najbardziej prawdopodobnym źródłem pozyskania żołnierzy do kontynuowania tego konfliktu są niestety Polacy. Z tego powodu uważam, że Polska powinna być zainteresowana jak najszybszym zamrożeniem konfliktu, tak jak chciał Donald Trump.
Czyli decyzja prezydenta Bidena na jego ostatniej prostej misji w Białym Domu jest błędem?
Nie mówię, że jest błędem, być może jest zgodna z amerykańskimi interesami, ale na pewno nie jest zgodna z polskimi interesami, a my powinniśmy dbać przede wszystkim o polskie interesy.
Ale może w tej logice też polskich interesów jest to, by Ukraina broniła się możliwie jak najdłużej i jak najskuteczniej.
Problem jest taki, że już niedługo, jeżeli dalej będzie się musiała bronić, to będzie potrzebowała do tego polskiej pomocy. W związku z czym ten plan zakłada, że Polska będzie musiała się w ten konflikt zaangażować, a to z całą pewnością nie jest w polskim interesie.
Sądzi pan, że te groźby ze strony Kremla, te pomruki dotyczące też zmiany na przykład strategii nuklearnej, to jest zupełnie poważny polityczny ruch, który, którego powinniśmy się obawiać nad Wisłą?
Z całą pewnością jest to dużo poważniejsze niż grożenie przez Szymona Hołownię, że jeżeli Rosja zaatakuje Ukrainę, to będzie miała również odwet jądrowy. To jest równie poważne, jakby nam marszałek Sejmu Słowacji groził atakiem jądrowym. Nikt by czegoś takiego poważnie nie potraktował, a niestety Rosja ma pokaźny arsenał jądrowy i jej groźby należy brać dużo bardziej poważnie.
A może jest tak, jak chcą niektórzy analitycy, że tych czerwonych linii, o których Władimir Putin mówił, było kilka w ciągu tych ostatnich dwóch lat i żadna nie przyniosła tak naprawdę realnego kroku ze strony Rosji.
Panie redaktorze, jest zupełnie oczywiste, że w tym momencie temperatura sporu jest największa od, od prawdopodobnie najbardziej gorących momentów zimnej wojny. To nie jest coś, do czego należy podchodzić spokojnie. Jeżeli państwo będące mocarstwem jądrowym grozi, że być może użyje tej bomby w naszym najbliższym otoczeniu, to jest to coś, czego należy się obawiać i należy to brać pod uwagę.
Jeszcze w tym roku ma dojść do spotkania prezydenta Andrzeja Dudy i Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych, zapewne w Nowym Jorku albo, albo na Florydzie. Gdyby pan prezydent zadzwonił do pana i zapytał, drogi Sławomirze, panie doktorze, co, z jakim przekazem powinniśmy pojechać do Trumpa, to co by pan mu powiedział?
Że Polska popiera zamrożenie konfliktu na Ukrainie.
Na jakichkolwiek warunkach?
No oczywiście, że nie na jakichkolwiek. Prawdopodobnie należy zgodzić się na to, żeby Ukraina nie przyłączyła się do NATO, ponieważ w tym momencie to jest tak niemożliwe. Nie da się dołączyć do NATO, mając nierozwiązane konflikty graniczne, a w tym momencie nie ma żadnych nadziei na to, że Ukrainie uda odzyskać się Donbas oraz Krym. Więc zamrożenie konfliktu na obecnej linii frontu, plus jakaś gwarancja, że NATO nie, że Ukraina nie przystąpi do NATO, wydaje mi się być rozsądną propozycją.
A jak miałoby wyglądać w szczegółach takie zamrożenie? Bo no, domyśla się pan, że może to być wymuszenie na Ukrainie ustępstw terytorialnych, może to być też sugestia, że Zachód, że wojska także Zachodu, w tym być może Polski, powinny przypilnować tego zamrożenia.
Z całą pewnością polskie wojska nie powinny pilnować tego zamrożenia. Polska jest bardzo blisko Rosji i Ukrainy i musi dbać przede wszystkim o swoje bezpieczeństwo. Gdyby na tej granicy pojawiły się wojska niemieckie, francuskie, brytyjskie czy amerykańskie, byłoby to dużo rozsądniejsze, ponieważ te państwa ryzykują znacznie mniej niż Polska. A jak mogłoby wyglądać? Chociażby tak, jak wygląda zamrożenie konfliktu pomiędzy Koreą Północną a Południową. Oba państwa dalej formalnie toczą ze sobą wojnę, natomiast granica jest póki co bezpieczna i miałbym wielką nadzieję, żeby podobnie bezpieczna była granica pomiędzy Ukrainą a Rosją.
Ale tam, na Półwyspie Koreańskim, skoro snuje pan to porównanie, polscy żołnierze byli obecni, żeby pilnować tego porządku.
Tak, natomiast nie obawiam się w żaden sposób Korei Północnej, a mam trochę większe obawy przed Rosją.
Czyli co? Czyli ze strachu przed Rosją Polska nie powinna brać udziału w tej, w tej misji, dajmy na to.
Nie ze strachu, z troski, ze z troski o swoje własne bezpieczeństwo. Dla Polski przede wszystkim powinno być ważne to, żebyśmy nie byli stroną żadnego konfliktu.